Cześć, tu Kinga. Witam Was na kanale Ekokreatywna w pierwszym grudniowym filmiku. Jak przystało na grudzień, będą porady, jak odświeżyć swój dom przed świętami. Będę Wam pokazywać moje inspiracje i wiecie, że teraz robiłam remonty i różne rzeczy się działy u mnie. Naprawdę dużo też musiałam rzeczy kupić, starych rzeczy no niestety wymienić, tak to czasem jest. Mam nadzieję, że te porady, zwłaszcza przed świętami, się Wam przydadzą. Tymczasem uświadomiłam sobie, że chyba zanim zaczniemy i zanim przejdziemy dalej, wypada zmienić dekorację. No, jest teraz już zimowo, chociaż aura na zewnątrz, słuchajcie, jest dalej jesienna totalnie, deszcz i w miarę ciepło. Ale czekamy oczywiście na święta, na zimę i słuchajcie, wielu z Was na pewno, tak jak ja, przed świętami robi różne reorganizacje w domu, chce trochę odświeżyć, nadać takiego specjalnego charakteru. Ja z okazji remontu musiałam bardzo dużo rzeczy zmienić w domu. No po prostu też miałam taką motywację dodatkową, że ponieważ odbywają się takie gruntowne prace, to też chciałabym, żeby wnętrza i żeby generalnie było tak już świeże, było to poczucie, że ta renowacja jest odczuwalna. Jest to idealny po prostu czas, żeby zrobić generalne porządki, żeby pewne rzeczy sobie wymienić, może trochę unowocześnić, może trochę, tak wiecie, dodać stylu wnętrzom, żeby mieć fajne poczucie właśnie, że z okazji świąt będziemy mieć taką specjalną świąteczną atmosferę. No i oczywiście czystość też jest ważna. Słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam aplikację, która pomoże Wam zrobić zakupy i oszczędzić czas. Zakupy do domu, bo wiecie, że ciuchy ja kupuję ekologiczne, kupuję takie ciuchy, które głównie są z odzysku, z super składami. Oczywiście jak każdy używam też rzeczy do domu, używam czasem też nawet rzeczy plastikowych, chociaż staram się zawsze wybierać naturalne materiały, o ile to jest możliwe. Natomiast też czasem no, niektóre rzeczy po prostu są praktyczne. No i ważne, żeby one były też dobrej jakości, żeby służyły długo, bo wiecie, im bardziej coś jest takie mało jakościowe, im jest tańsze, im to tworzywo nawet sztuczne jest liche, tym krócej będziemy to używać i tym szybciej to wyląduje na śmietniku. Dlatego pokażę Wam dzisiaj naprawdę jakościowe produkty, które dostałam od TEMU, czy też TEMU, zależy od języka, jak to jest interpretowane. Będziecie mogli znaleźć kod do pobrania sobie aplikacji. Będzie on wyświetlony na ekranie. Będzie też specjalna akcja i specjalna zniżka z moim kodem. Jeśli przez niego wejdziecie do aplikacji, to będziecie mogli też wygrać 400 zł w kuponach oraz 90% zniżki. No i w ogóle dostaniecie też różne fajne oferty i zniżki Wszedłszy już na tą aplikację. Nie ma się co oszukiwać, każdy z nas kupuje rzeczy, które pochodzą z Azji. No nawet jak chodzimy do Pepco, czy do Rossmanna, czy do różnych tego typu sklepów, wszędzie tam znajdują się takie produkty i kupujemy je. Taka jest rzeczywistość. No więc ja już od jakiegoś czasu, żeby oszczędzić właśnie sobie czas, bo nie mam czasu po prostu, szczerze mówiąc, jeździć po różnych marketach, wyszukiwać rzeczy do domu, szukać, gdzie coś znajdę. Właśnie ściągnęłam sobie aplikację TEMU i kupuję tam rzeczy do domu właśnie. I dzisiaj Wam pokażę piękne rzeczy, naprawdę super, oraz mega system do organizacji szafy i zaraz zobaczycie zresztą, <laughs> od wielu lat nie mogłam się za to zabrać, a tutaj rozwiązanie jest bardzo proste i naprawdę, naprawdę Wam polecam. Jeżeli nie macie czasu, jeżeli właśnie lubicie robić zakupy z domu, to możecie skorzystać z tego, z kuponów, z kodów i zobaczyć produkty, może któryś Wam się też spodoba i przyda się Wam do Waszej organizacji domu. Słuchajcie, jest to bardzo prosta aplikacja, bardzo często po przekroczeniu naprawdę niewielkiej sumy możecie dostać darmową wysyłkę, także warto się załapać. Często są też promocje, które możecie wykorzystać i bardzo tanio kupić sobie naprawdę fajne rzeczy. Oczywiście ja Was namawiam do wybierania rzeczy jakościowych, nie wybierania tych takich, wiecie, najtańszych produktów z danej kategorii, bo no niestety wiadomo, że cena musi przekładać się na jakość. Dzisiaj będą jakościowe produkty, będzie kilka też takich zupełnie drobnych gadżetów do czyszczenia, zupełnie takich za grosze. Namawiam Was, żebyście sobie zajrzeli. Tymczasem pokażę Wam już tutaj, co zmieniło się w moim domu i jak to zmieniłam właśnie dzięki produktom. Żeby być bardziej wiarygodną, to Wam powiem, że naprawdę już od kilku miesięcy korzystam co jakiś czas z tej aplikacji. Jest bardzo bezproblemowa. I zobaczcie tutaj, co sobie wcześniej, już zanim teraz dostałam ofertę współpracy, kupiłam, także naprawdę to nie jest tak, że zaczęłam korzystać, kiedy dostałam jakąś współpracę, tylko kupiłam sobie już wcześniej kilka produktów, z których jestem bardzo zadowolona. Kupiłam sobie na przykład czajnik, duży 4-litrowy czajnik, bo ciężko mi było znaleźć w sklepach tutaj chodząc taki duży czajnik. Naprawdę nie jest łatwo znaleźć i chciałam koniecznie czajnik, który nie byłby malowany, który byłby ze stali. W razie gdy się pobrudzi, to łatwo jest go też wyszorować, nie trzeba się martwić, że zdrapiemy farbę. No i taki właśnie czajnik, zobaczcie sobie, znalazłam, jest naprawdę estetyczny, absolutnie nie mam do niego żadnych uwag, wygląda też bardzo w porządku. Kupiłam sobie też maszynkę do golenia ubrań, bo stara maszynka niestety mi się zepsuła, no nie była jakaś bardzo trwała. Ta maszynka jest o tyle fajna, że jest dość mocna, Ma ładowanie już takie, wiecie, na ten port, że można z ładowarki ładować, nie trzeba wsadzać jej do kontaktu, tylko naładujemy i ona sobie działa. To jest dużo wygodniejsze niż kabel, bo kabel czasem jest za krótki i to naprawdę było mi, nie zdawałam sobie na sprawy, jak bardzo to było czasem uciążliwe, więc naprawdę super też produkt. To akurat nie jest produkt, który teraz dostałam, więc nie będę tam podlinkowywać. Zobaczcie też, kupiłam sobie wcześniej właśnie takie filcowe kosze, bo brakowało mi pojemników, nie mam za dużo miejsca do przechowywania w domu, więc na przykład na prasowanie, na rzeczy do prasowania nie miałam porządnego pojemnika i chciałam, żeby ten pojemnik się zmieścił w szafie, którą mam. Ta szafa jest zamykana, więc po zamknięciu i tak nie widać zawartości, ale wiecie, no wrzucanie tak tych rzeczy do tej szafy, no to jak otwierałam, to miałam poczucie takiego nieładu, więc kupiłam sobie bardzo fajne te kosze są, właśnie z filcu z drewnianymi rączkami. Drugi kosz, taki sam, bo zakupiłam dwa takie same sobie używam do noszenia drewna do kominka, bo czasem teraz, mimo że już mam ogrzewanie, korzystam z kominka tak dla nastroju. No i bardzo fajnie, bo on zakrywa tą całą zawartość, która jest w koszu i jakieś tam papiery też wrzucam do rozpałki, no to też wszystko to jest ładnie zakryte. Całkiem fajnie to wygląda. Jeszcze jeden produkt, który mnie zachwycił totalnie, słuchajcie, mimo że no niestety jest to plastik, ale uznaję, że no czasem trzeba kupić coś takiego. Potrzebowałam nawilżenia, ponieważ mam nowe ogrzewanie, jest dosyć ciepło teraz w domu i odczuwam po swojej skórze suchość. Wiecie, naprawdę ja mam suchą dosyć skórę. Stwierdziłam, że prócz nawilżaczy takich typowych na kaloryferach, gdzie wodę się wlewa, kupię sobie taką jakby fontannę, coś takiego. No i znalazłam sobie zupełnie przypadkowo, zresztą trafiłam na TEMU na taki nawilżacz, który jednocześnie ma kropelki, zmienia kolor, więc można to używać jako taką nocną lampkę, coś takiego, co też uspokaja przed zasypianiem, więc fajne połączenie, bo ja bardzo lubię takie na przykład szum deszczu, takie naturalne odgłosy uspokajają mnie przed snem, wyciszają, no i bardzo mi się podoba też efekt kolorystyczny. To Wam pokazuję takie przebitki już tylko takie na szybko. Także naprawdę z tych zakupów jestem naprawdę zadowolona. Właśnie w związku z tym się naprawdę ucieszyłam, że firma się do mnie zwróciła z taką propozycją i mogłam sobie zamówić też pakiet produktów, które były mi potrzebne. No i nie musiałam, wiadomo, jest to dla mnie korzystne, <laughs> mogę pokazać Wam i jednocześnie coś mieć dla siebie, prawda? Zobaczcie tutaj, pierwsze pokazuję Wam coś, co od dawna chciałam mieć. Są to młynki do soli i pieprzu z drewna. Naprawdę piękne drewno. Pokażę Wam zaraz przebitki z domu.
Bardzo jakościowa rzecz, no i też to nie są takie rzeczy, wiecie, za kilka złotych, to już kosztuje ponad 100 złotych. Ja oczywiście to dostałam, ale tak czy inaczej chciałam sobie kupić kiedyś. Było to w planach, żeby sobie to kupić, bo już dawno zepsuł mi się młynek do pieprzu, a uwielbiam świeży pieprz i taką grubo mieloną sól, jeżeli trzeba coś dosolić. No i wiecie, ja mam takie wnętrza, pokazuję Wam tam, pokażę Wam zaraz też przebitkę taką z mówieniem, że właśnie bardzo mi pasują tego typu z takiego orzechowego, może to nie jest orzech, ale wygląda trochę jak taki orzech. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo dekoracyjnie. Zresztą popatrzcie na przebitkę, jak to już tam ustawiłam sobie na stole w całym anturażu.
No i tak to wygląda na stole. Ja nie kupowałam podstawki do nich, bo bardzo mi się podoba ta deska, właśnie taka ręcznie strugana. No i w ogóle tutaj mam dużo drewna właśnie w takim kolorze egzotycznym. To jest orzech. Stół jest też stary. I według mnie super pasują właśnie te młynki, sól. Są super też wykonane, zobaczcie. To jest wszystko lite, solidne drewno. Sól. Bardzo pięknie wyglądają właśnie te kolory, naturalne wzory tego drewna według mnie. Kotek przyszedł na parapet, widzicie? <laughs> I pieprz, salt pepper, super, że po polsku jest to samo. Tak. Bardzo, naprawdę bardzo, bardzo też ciężkie, takie porządne, jakościowe są te młynki i super działają oczywiście. O.
No i oczywiście te produkty macie tam podlinkowane w opisie filmu. Zobaczcie tutaj też zdjęcie ze strony. Bardzo, bardzo ładne są naprawdę i są bardzo porządne. To widać, że to nie jest żadne tam badziewie, tylko to są metalowe części w środku. Jak to obracasz, to słychać, że naprawdę mechanizm jest porządny i działa bardzo dobrze. Także jeżeli macie kogoś, kto wiecie, że się ucieszy z takich kulinarnych rzeczy do domu porządnych, no to to jest super pomysł na prezent też gwiazdkowy, moim zdaniem. Sama się zastanawiam, czy jeszcze nie zamówić dla kogoś, bo jeszcze jest czas, żeby zamówić prezenty. W miarę szybko te przesyłki dochodzą, szczególnie takie mniejsze rzeczy, jak jeszcze przyspieszycie sobie, tam jest taki guziczek, przyspiesz wysyłkę, to dość sprawnie to idzie. W kilka dni nawet czasem rzeczy przychodzą a do tygodnia to już spokojnie takie mniejsze przedmioty. Także naprawdę super, super, jestem zadowolona z tego. Kupiłam też taką pomniejszą rzecz do łazienki.
<laughs> Pokażę Wam tu przebitkę, bo kiedyś kupiłam sobie kosz do łazienki, kosz na śmieci i to była totalna porażka, zobaczcie.
Słuchajcie, następny zakup będzie w łazience. Pokażę Wam najpierw łazienkę, żebyście mieli pojęcie, z jakiego powodu wybrałam dany produkt. Taka łazienka w kolorach takich krem, szarość, z elementami takiej ala starej majoliki. Tak to wygląda. I słuchajcie, miałam kosz na śmieci, który kupiłam, słuchajcie, też przez internet. Zobaczcie, jaki jest mały. Ten kosz jest wielkości dłoni. <laughs> No to była pomyłka i dlatego też apeluję do Was, sprawdzajcie wymiary produktów, bo czasem coś wygląda super, wydaje Wam się wow, super kosz, bardzo mi się podobał ten szary kolor, w ogóle design. No i nie sprawdziłam sobie, <laughs> jakiej wielkości ten kosz jest, no i on jest mikroskopijny. Już też troszkę jest zniszczony, taki lekko wygięty od tamtej strony. Ale generalnie chodzi głównie o tą wielkość, że po prostu to jest, no, jest dużo za mały do łazienki. <laughs> Przynajmniej na moje potrzeby. No widzicie, jakie to jest malutkie. Mimo że mi się podoba, postanowiłam po prostu zamówić kosz. No i dostałam od TEMU kosz, patrzcie. Bardzo fajny, bardzo gruby materiał to jest, słuchajcie, to jest to kosz na dotyk. Tu się przyciska. Jeszcze jest nowy, słuchajcie, musi się troszkę wyrobić. Tu się wciska, o widzicie, on się podnosi właśnie tak na przycisk. I to jest taki plastik, ale naprawdę, słuchajcie, bardzo porządnie to jest zrobione. Zdziwiłam się aż, że tak porządnie. Taki kremowy kolor, matowy. Wygląda naprawdę bardzo, moim zdaniem bardzo fajnie. Wygląda lepiej niż wiele koszy, które widziałam metalowych. Właśnie ma taki bardzo estetyczny design i ma ten złoty tutaj taki rancik. No, trochę inny jest to odcień niż ten grzejniczek, ta farelka, co tu czasem sobie włączam, jak mi jest minimalnie za zimno w łazience. Ale generalnie jest fajny i jest w dobrej kolorystyce do tej łazienki. Taki właśnie ekri, fajnie, bardzo mi się podoba. No i wydaje mi się, że pasuje tu i że no jest przede wszystkim dużo większy, spełnia, wydaje mi się, jednak swoją rolę znacznie lepiej niż ten.
Tak, naprawdę fajny kosz, naprawdę dobra jakość, to mogę powiedzieć szczerze, bo różne rzeczy już oglądałam, to nie jest taka cienizna, jak wiecie, za 5 zł z marketu. Naprawdę fajna, fajna rzecz, jakościowa i wygląda premium. Teraz będzie coś specjalnego, bo od dawna planowałam zabudowę swojej szafy. Jeżeli oglądaliście moje filmiki domowe, to widzieliście, mam taką zabytkową szafę wbudowaną w ścianę. No i naprawdę od kilkunastu lat planowałam zabudować, zrobić półki, poprosić stolarza, żeby mi zrobił tam ładnie, tak estetycznie półki, jakieś szuflady, no ale wiecie jak to jest. Z małą pracą to ciężko fachowca zmobilizować, to nie jest jakieś wielkie zamówienie za kilka tysięcy, więc ciężko się nawet umówić z kimś na takie niewielkie zamówienie, a zwłaszcza, że tu nie mamy specjalnie dużo takiego typu fachowców. Od niedawna mam dopiero Fixly i teraz wiem, że łatwiej jest to znaleźć, ale przez wiele lat naprawdę trudno mi było kogoś znaleźć. No i zobaczcie tutaj, jak rozwiązałam ten problem, zamawiając takie świetne szuflady z blokadami, które wchodzą jedna w drugą i można z nich zrobić właśnie zabudowę szafy mega praktyczną. Zobaczcie tutaj na ekranie, naprawdę fajnie to wygląda, bardzo nowoczesne, bardzo porządne. Ale pokazuję już Wam teraz przebitki, jak przeorganizowałam tą moją szafę i teraz mam naprawdę porządek i jestem zachwycona tym systemem. Wiem, że to będzie też bardzo długo działać.
To jest moja szafa, która już 18 lat temu miała być zrobione, miały być w niej półki. Są półki te, co były oryginalne, bo widzicie, takie stare, dębowe. No i tak to wygląda. No tutaj po prostu się nie da ogarnąć tego bałaganu. Jak coś wyjmujecie, to wszystko spada. No po prostu masakra. Powinny tu normalnie być półki, szuflady, żeby to wszystko się dało ładnie trzymać. Oczywiście, że to jest poprasowane, ale no wystarczy, że wyciągnę stąd coś, no i leci <laughs> cała góra, słuchajcie. Także no Wiktor ma te ubrania. No i teraz zamierzam tutaj zrobić porządek i właśnie tutaj ten system szuflad. No i moi drodzy, wszystkie półeczki mamy. I tak to wygląda. Patrzcie, jak super zorganizowane. Tak jak pokazywałam, tu są blokady. Można sobie posegregować superowo ubranka. W każdym... O, odwrotnie. <laughs> W każdej części mamy inne rzeczy. Naprawdę to jest mega porządne. I tutaj są takie szyny, że te półki, patrzcie, nie wyjeżdżają ani się nie ruszają. Sobie źle obliczyłam niestety wielkość szafy, jakby szerokość dobrze, ale nie obliczyłam, że tu są drzwi, więc w tej szufladzie po prostu będą rzeczy takie, które się używa raz na jakiś czas, na przykład jakieś górskie rzeczy, jak idziemy na górską wyprawę, tam są kurtki, jakieś takie specjalna bielizna do wycieczek wysokogórskich albo w ogóle do wycieczek górskich, na przykład zimowe. A później można tu przełożyć rzeczy letnie, takie, które się rzadko używa do sportów letnich czy coś. Natomiast no to można po prostu, jak się <laughs> tam dwa razy w roku wychodzi, to wyjąć tą szufladę i wtedy te rzeczy sobie wyjmujemy. A tutaj po prostu będą sobie leżeć tymczasem. No i na przykład tutaj spodnie, Posegregowane. Super fajna wysokość, bo to jest 40 cm. Tutaj muszę dosunąć. Dość wysokie te szuflady. Ta jedna jest niższa celowo, żeby tutaj już nie przesadzić, żeby te ubrania też sobie mogły na spokojnie wisieć. Jakieś tam pojedyncze rzeczy sobie leżą, ale wszystko jest naprawdę już w super porządku i jestem super zadowolona z jakości tych szuflad, ich wielkości, z ich funkcjonalności, więc naprawdę jak nie chce Wam się zamawiać stolarza, a chcecie mieć taki porządek fajny, bo szuflady jednak naprawdę fajnie segregują rzeczy, no to to jest idealne rozwiązanie, bez problemu wykupujemy, wsadzamy, przetrzeć oczywiście warto w środku takie szuflady, jednak prosto z produkcji. No i zobaczcie, jaki super pomysł, żeby sobie zorganizować szafę. Oczywiście można też sobie zrobić, ja tutaj planuję też takie wysuwane systemy, no ale na przyszłość. Na razie zadowalam się tym systemem, jestem bardzo, bardzo zadowolona, jestem ciekawa, jak się Wam podoba. Ja uważam, że świetna rzecz, jak się nie ma zabudowanych, gotowych systemów, tylko właśnie zorganizować sobie taką starą szafę po swojemu.
Także jeżeli nie macie cierpliwości do fachowców, czy też właśnie chcecie mieć super organizację w jakimś starym meblu, którego nie zamierzacie wymieniać, to to jest też bardzo fajny pomysł i po prostu jestem teraz już tak, słuchajcie, <laughs> zorganizowana w domu, już wszystko prawie jest porobione. Jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu i te święta będę miała już spokój. A pokażę Wam tutaj jeszcze a propos tego wystroju i tych młynków i tego drewna, że przerobiłam sobie też kominek. To przy okazji Wam tak pokazuję, opowiem Wam w następnym filmiku, takim już regularnym, jak to się robi. Zrobiłam sobie mozaikę z tłuczonej ceramiki, którą długo, długo zbierałam, takie wiecie, coś tam, co się uszczerbiło, ale tak porządnie, albo pękło, albo tam się rozbiło i zrobiłam po prostu taką w stylu Gaudiego, w stylu Barcelony mozaikę na kominku, który był też taki drewnopodobny. Także tam naprawdę te młynki mi się teraz super wpasowują w całą stylistykę. Dobra, ale to tylko taki krótki przerywnik, idziemy dalej, bo to jest nie koniec moich zakupów. Słuchajcie, kupiłam też sobie torbę podróżną. Mówiłam Wam kiedyś, że jadę na taki wyjazd w zimie, związany z nartami i tam ogólnie taki dłuższy wyjazd. No i po prostu zepsuła mi się moja walizka, oderwało się od niej taki plastik się oderwał. No i niestety nie nadaje się, bo zadziera wszystko, można sobie zrobić też krzywdę, bo tam jest taki ostry element wystający. I postanowiłam kupić sobie bagaż. No wiecie, no oczywiście nie mam czasu chodzić po tych sklepach i szukać bagaży, nawet w TK Maxie kiedyś byłam i nic mi się specjalnie nie spodobało. I kupiłam bardzo praktyczną walizkę, która może być też plecakiem, zobaczcie.
Ma też kółeczka, więc to jest naprawdę super rozwiązanie. Pokażę Wam jak przebitkę, jak otwieram tam te wszystkie przegródki, bo mam bardzo dużo przegródek, jest bardzo praktyczna. Tu jest taki system oczywiście do, widzicie, do prowadzenia. Kółeczka są naprawdę porządnie zrobione, nie są bardzo liche. To jest wszystko usztywnione, więc ona od strony spodniej jest sztywna, można ją normalnie ciągnąć sobie po ziemi. No i wybrałam taki uniwersalny kolor, żeby do wszystkiego pasowała, szary. To jest taki ortalion, ale naprawdę fajny, taki porządny. Nie jest to coś cienkiego i takiego, wiecie, jak, że się zaraz podrze. Naprawdę fajnie zrobione, dużo przegródek w środku. Słuchajcie, jest też przegroda na buty, co w ogóle jest bardzo fajne, bo czasem nie chcemy, żeby buty leżały z naszymi ubraniami, bielizną i tak dalej. Jest tu coś takiego, że możemy właśnie sobie buciki włożyć do oddzielnej przegrody, która w środku jest też oddzielona materiałem. Także super praktyczna rzecz. Mam nadzieję, że się fajnie sprawdzi, ale wykonanie jest porządne, więc jeżeli szukacie czegoś takiego uniwersalnego, co można też sobie wziąć na plecy po prostu, jeżeli nie chcecie wozić tego ze sobą i gdzieś podbiec na przykład z tym, no to to jest dobre rozwiązanie i to jest taki rozmiar, który mieści się jako bagaż kabinowy w Ryanair na przykład, ale nie jest to jako wiecie, ten podręczny, taki najmniejszy bagaż, darmowy, tylko jak wykupujecie sobie kolejkę pierwszeństwa, no to możecie zabrać dwa bagaże, taki kabinowy, który wchodzi tam do góry i taki pod siedzenie, ten najmniejszy. No to to jest ten taki dodatkowy bagaż, który idzie na górę, czyli ten trochę większy taki. Spełnia wymogi wielkościowe, bo to było dla mnie ważne, bo czasami latam tanimi liniami. Także fajna rzecz, też polecam. Ostatnie dwie rzeczy to są takie mikrogadżety, bo tam trzeba było wykorzystać pewną kwotę, no i po prostu tam kilka złotych brakowało. Wzięłam sobie rzeczy, które stwierdziłam, że normalnie pewnie bym ich nie kupiła tak, albo zapominam <laughs> zwykle o nich w sklepie. Jest to taki grzebyczek do oczyszczania szczotki do włosów. Działa, sprawdziłam, działa. Jest to takie malutkie coś. Czasem, wiecie, grzebyk jest za gęsty na przykład, a drugą szczotką jest ciężko ze szczotki wyciągnąć te włosy. No jednak ja czyszczę często szczotki. Ja lubię mieć to higieniczną tą szczotkę do włosów. Nie lubię, jak tam jakieś kłaki są, ja sobie tym brudnym <laughs> czeszę czyste włosy. Także no taki gadżet za kilkadziesiąt groszy, naprawdę. Kupiłam też sobie taki po prostu zwykły czyścik do kuchni, który też funkcjonuje. Zobaczcie, mój zlew przed tym Czyścikiem i potem jak nim wyczyściłam. Także naprawdę to działa i też to jest jakieś dosłownie grosze kosztowało. Także można sobie po prostu dopełnić takie zamówienie, jak tam na przykład macie wysyłkę darmową, dajmy na to 60 czy ileś złotych, czy 70 złotych, można sobie dopełnić jakimiś takimi drobiazgami, które po prostu się Wam zwyczajnie przydadzą w domu. Także mam nadzieję, że podobały się moje inspiracje. Będę Wam pokazywać oczywiście vlogmasy i będę Wam pokazywać zmiany w domu i różne rzeczy, które właśnie robię teraz tutaj przed świętami, jakieś pewnie DIY świąteczne. Zapraszam Was na kolejne filmy i oczywiście bardzo Was zachęcam do użycia kodu. Może się Wam akurat poszczęści z tą super zniżką, a jak nie, to na pewno przyda się Wam aplikacja i na pewno, zwłaszcza teraz przed świętami, skorzystacie z jakichś fajnych produktów, żeby sobie zrobić nowy feel na święta. Życzę Wam super popołudnia niedzielnego. No i polecam się w następnych filmach. Będą oczywiście już teraz haule lumpeksowe, będą filmiki z pięknymi rzeczami, z super składami i będzie na pewno live niedługo, także zapraszam serdecznie, kochani, pozdrawiam Was i do zobaczenia. Cześć!